No, siemano, z tej strony Damian. Przede mną pojemnik. To właśnie ten, tak, dokładnie ten, czarny. A co w nim się mieści? Yeah. Patrz, patrzcie, rozumiecie to już. Klucze do komisariatu, no, do pokoi różnych na komisariacie. No i jeszcze gdzie indziej pewnie, ale tam spoko. Fajna sprawa, takie coś mieć, bo no, po prostu taka rzecz kolekcjonerska, no i to się tak prezentuje, no zajebiście. No powiem, że tak mnie to chwyciło za serducho, wspomnienia wróciły i wow, dobra. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się już w kolejnym odcinku. Siemano!